W kwietniu tego roku udało nam się ściągnąć specjalistyczny georadar, który wykazał, że w tym fundamencie jest ukryte pomieszczenie, w którym mogą znajdować się elementy bursztynowej komnaty lub inne wartościowe rzeczy, dzieła sztuki lub zabytki techniki militarnej. W latach pięćdziesiątych saperzy szukali po omacku. Georadar wykrył to miejsce, praktycznie w tym samym miejscu, w którym saperzy szukali, im zabrakło osiemdziesiąt centymetrów. Gdyby byli bardziej cierpliwi i wysadzali dalej, zorientowaliby się, że pod tym wysadzeniem znajduje się pomieszczenie, które, którego wielkość jest co najmniej trzy metry kwadratowe na trzy metry kwadratowe, a może być o wiele większe i budzi nadzieję, że jest to profesjonalna skrytka zrobiona przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Mamerki do tej pory były znane jako największe bunkry na Mazurach, ale w kwietniu tego roku dzięki odczytowi z georadaru udało nam się odkryć pomieszczenie, które nigdy dotąd nie było spenetrowane. Ciekawostką jest to, że jest to pomieszczenie, którego szukano w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Przywieziono nawet do Mamerek Ericha Kocha, gulteriera Prus Wschodnich, który jako ostatni widział bursztynową komnatę. Dlatego polscy saperzy w latach pięćdziesiątych wysadzali fundamenty bunkra, poszukując tej komnaty i tego skarbu. Nie dysponowali georadarem, który właśnie mamy obecnie na wyposażeniu i dzięki temu georadarowi udało nam się dokładnie odnaleźć miejsce, którego poszukiwali w latach pięćdziesiątych. Mamy nadzieję, że dzięki współpracy z, z władzami, z konserwatorem zabytków, w dosyć szybkim czasie uda nam się to miejsce, do tego miejsca dotrzeć i wyjaśnić zagadkę bursztynowej komnaty w Mamerkach.